Siemano byczki, jesteśmy sobie dzisiaj w Grow Castle. W poprzednim odcinku obiecałem wam, że wbiję 5 miliardów pieniędzy. Wbiłem 4 miliardy 800, wbijało się to na dosyć sporo. Jakbym miał być szczery, to cała automatyczna walka mi się prawie skończyła, zostały mi 4 minuty, więc delikatna kraksa. Tym bardziej, że tej w sumie automatycznej walki dostajemy prawdopodobnie 2 godziny co tydzień, czyli na pewno przez najbliższe kilka tygodni będę musiał już farmić samemu. Trochę to jest smutne, no ale nic. Dobra, co to jest? Co to znaczy? Analistyki. Wave 6 coś tam, from Monster 32 318. Co to oznacza? Czekajcie. 32 318, zapamiętajmy to sobie. Zagrajmy sobie tą rundę i być może to są pieniądze, które dostajemy za przejście rundy. 32 300... Już zapomniałem tak szczerze. Ale dobra. 32 300 coś prawdopodobnie było. Więc sobie to sprawdźmy. Jest delikatny fail z mojej strony, że no troszeczkę słabą pamięć mam. Nie wiem, mogłem sobie telefonem zdjęcie zrobić czy coś takiego. Jeżeli będzie się teraz to mega różnić. 32 380, coś takiego. Jezu, za każdym razem mam wrażenie, że mówię inną liczbę. Pamiętam, że było 32 000, a dalej to totalnie nie mam pojęcia. Dobra, 32 300 coś tam. Wejdźmy sobie jeszcze raz. O nie, wbiłem gdzieś w jakąś dziwną stronę, czekajcie. Dobra, wracamy XD, sorry. Teraz mamy tu 2 miliony 803 z potworów. Prawdopodobnie to jest ile dostaliśmy na poprzedniej rundzie pieniędzy. Nie wiem, dlaczego wcześniej było mało, prawdopodobnie rundę przerwałem w trakcie. Nawet nie wiedziałem, że tutaj można sprawdzić, ile dostajemy pieniędzy. Czyli w sumie dzięki temu, jeżeli bym zmieniał coś w moim deku, to będę mógł sprawdzać, o ile więcej dostanę pieniędzy. Ej, to jest w miarę mądre, tak szczerze. No i tutaj oczywiście nie za bardzo, nie za wiele się zmieniło. Tutaj mamy obrażenia wieży. Najwięcej zadała nasza elektryczna wieża, dlatego że ona bije obszarowo. Następnie elektryczna tutaj ta, ją najbardziej chyba podlepszałem. No z bohaterów najwięcej obrażeń zadała Elizabeth. I teraz tak, jeżeli chodzi o deck pod pieniądze, no to tutaj jeżeli mamy tą Elizabeth, to będziemy chcieli sobie tutaj dodać hajsik. W sumie na wszystkie postacie, które cokolwiek biją, będziemy chcieli sobie wrzucić jako przedmiot pieniądze, żebyśmy więcej mogli zarabiać, co nie? Tam obrażenia nie są jakieś mega istotne, dlatego właśnie będziemy chcieli sobie iść w hajsy. Do tego będziemy potrzebowali pokonać smoka. I teraz patrzcie na to, w ogóle to jest taka ciekawa dosyć rozkmina. Mamy zamek podlepszony na 1531 poziom, co nie? Jeżeli atakujemy tego Legendary Smoka, to walka będzie trwała, czekajcie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, no mniej więcej 6 hitów. Co oznacza, że jeżeli podlepszymy sobie ten zamek za całe nasze pieniądze, które mamy, to wbijemy tutaj 1000 poziomów, czyli będziemy mieli o prawdopodobnie jakieś 2/3 życia więcej.
A 2/3 z tego, co tutaj mamy, to około 40 tysięcy. Czekajcie, 2/3 to 180. Nie, czekajcie, co ja liczę? 90 tysięcy to by było jakieś 60 tysięcy, to powiedzmy, że 50 tysięcy więcej. 130 tysięcy życia, szczerze mówiąc, nie ratuje nas w tej sytuacji, jeżeli dostajemy taki wpierdziel, więc no tamtego smoka póki co na razie nie pokonamy, więc jedyne co powinniśmy zrobić, tak najsłuszniejszy wybór według mnie, zanim mamy wszystko dopakowane w pieniądze, to bić tego smoka, żeby jak najwięcej przedmiotów nam wydropiło pod pieniądze. Tylko że ta akcja wygląda tak, że jeżeli odpalimy sobie tego smoka, no to walka ta wygląda, no tak szczerze, średnio. Ten smok bije nam mniej więcej tyle, co my mu, no i ta walka trwa długo. Nie wiem, czy chcemy sobie go bić do końca, raczej tak go nie zbijemy, bo mamy zły deck, <laughs> więc to nieźle zacząłem tę walkę. Więc no potrzebujemy więcej obrażeń na pewno. Nie wiem, czy włóczników sobie podlepszać, w którą stronę, które podlepszenia dadzą mi po prostu największego kopa do obrażeń. Jeżeli chodzi o tą wieżę pod fajerkę, no to wszystkie są mniej więcej tak samo popodlepszane. Tego bohatera moglibyśmy podlepszyć. Czekajcie, tutaj pisaliście mi, żebym te wiedźmy wyrzucił, żebym jedną wyrzucił i zamiast tej wiedźmy wrzucił kogoś innego. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, tak szczerze, no bo te wiedźmy, one się kombują ze sobą, co nie? Patrzcie, jeżeli tutaj wejdziecie sobie na nią, tutaj jest większe 50% cooldownu, co nie? Tutaj jest na przykład zwiększa damage o 25% tych innych wiedźm i tutaj zwiększa attack speed. Więc mi się wydaje, że no tych wiedźm nie będziemy chcieli sobie wyrzucać, one ładnie ze sobą współgrają, ci łucznicy też. Więc z deckiem mi się wydaje, że jest wszystko w porządku, tak szczerze. Okej, teraz co mógłbym zrobić, żeby zwiększyć nasze obrażenia? No na pewno mógłbym zainwestować w nasz zamek, przez co byśmy mogli sobie tutaj wyrzucić kilku bohaterów, którzy są pod pieniądze i kilka przedmiotów mógłbym sobie pozamieniać, które by nam dały troszeczkę większe obrażenia. Mogę sobie też podlepszyć na pewno naszych łuczników. Nie wiem, wpakujmy w to troszeczkę pieniędzy, zobaczymy, ile to w ogóle będzie kosztować. 220 milionów. Dobra, podlepszymy sobie 3 razy. Na razie nam to wystarczy. Podlepszmy sobie raz zamek, może za stówkę. Ok, 2 razy sobie podlepszmy. Dzięki temu będziemy mogli sobie wyrzucić któryś z przedmiotów, który daje nam damage. Ok, tutaj jeżeli chodzi o tego naszego maga, to znaczy maga, wróć, Dark Elfa, który nas leczy. Raczej nie chcemy sobie nic u niego podlepszać. On tutaj będzie raczej kimś od bicia. On jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o bicie, więc sobie podlepszymy tutaj. Obrażenia nam się zwiększą do 42 tysięcy jednym uderzeniem. Są to fajne obrażenia, jakby miał być szczery. Co jeszcze chcę sobie podlepszyć? Co jest OP pod walkę? Ten Zeus jest OP, tylko że to podlepszenie Zeusa też będzie mega drogie. I wiecie.
Niekoniecznie jestem pewien, czy to się nam opłaca. Ciężko z tej gry teraz nagrywać jakieś dłuższe odcinki, jakbym miał być szczery w ogóle, ponieważ no głównie tutaj będziemy się obracali w podlepszaniu, tym bardziej jak przyjęliśmy już tutaj tą pierwszą mapkę, drugą mapkę przyjęliśmy, tak nie do końca, ale te najważniejsze 4 wioski już przyjąłem i reszta została mi do przyjęcia, tylko że nie przejmowałem tego, bo uznałem, że jeżeli w tym odcinku sobie wszystko podlepszę, to będzie mi o wiele łatwiej pokonać. Sorry, że trochę gra jest za cicho, widzę to na pasku, ale przed chwilą była za głośno, więc ją troszeczkę wyciszyłem i teraz jest za cicho. Dziwne rzeczy się tu dzieją, no ale no nic. Jeszcze wiecie, co chcielibyśmy sobie zmienić? To chcielibyśmy sobie zdjąć, to założyć tutaj, a tutaj założyć baraki. Dlaczego tak? Ponieważ on nie ma zasięgu często, żeby bić, a te baraki nie potrzebują jakby zasięgu. Dobra, jeżeli chodzi o te baraki, to w ogóle nie wiem, podlepszymy sobie to, bo 100 tysięcy, no to troszeczkę od biedy są podlepszone. Wydaliśmy <laughs> całe nasze pieniądze, które mieliśmy na podlepszenie tych baraków, ale to chyba dobrze, będziemy mieć dzięki temu większe obrażenia. I teraz zobaczymy, jak sprawa wygląda z tym smokiem. Będziemy chcieli sobie jeszcze ten deck troszeczkę pozmieniać i wydrobić jak najwięcej tych S przedmiotów. Oprócz tego ważna rzecz, możemy sobie skraftować legendarny przedmiot za 15 S kamieni. I to chyba będzie ten legendarny przedmiot, będzie to broń, która zwiększa nasz damage procentowo i damage liczbowo i zwiększa nam punkty many. Szczerze, fajny przedmiot. Tutaj w ogóle mamy 320 milionów punktów, więc podlepszymy sobie to w pieniążki chyba. Będziemy dostawać 30 golda, około więcej za zabicie każdego potworka. Imo fajnie. Tym bardziej, że pieniądze nam się, tak jak już mówiłem, przydadzą, dlatego będziemy chcieli sobie wszędzie tutaj powrzucać pieniążki. Dobra, co chciałem zrobić? Aha, chciałem pójść na tego smoka, no i pozmieniać ten deck tak, żebyśmy bili mu jak najwięcej i żeby mieć lekki zapas życia. Okej, teraz nagle mi się pewnie tu pojawi mega dużo bohaterów. Patrzcie na to, ten smok mi totalnie nic nie bije. Tak trochę głupio aż z nim walczyć w momencie, kiedy dzieje się to, co się dzieje. Dobra, więc wyjdziemy sobie z niego. Ale tutaj, jeżeli chodzi o nasze przedmioty, no to co? Wyrzucimy sobie ten przedmiot, który daje nam 20% więcej życia. Shielda sobie też wyrzucimy może na ten moment. I wrzucimy sobie zamiast tego... Tutaj na pewno są jakieś przedmioty. Ok, mógłbym sobie ten klucz wrzucić. Klucz zwiększa nam szansę o 1% na ten lepszy itemek. To jest fajna rzecz i oprócz tego... Ok, potwory szybciej przechodzą, to raczej nie. Chyba najlepszym przedmiotem pod damage będzie ten jeden dodatkowy slot, ponieważ dzięki temu weźmiemy sobie dodatkowego bossa. A tutaj nie ma chyba nic, co daje nam jakieś sensowne obrażenia. Więc dobra, mamy znaczy bossa, herosa dodatkowego. Mamy tutaj tego Dina, podlepszymy sobie go za tyle, ile mamy. Będziemy chcieli sobie go doładować w przyszłości, no na razie musi nam wystarczyć to, ile on tam bije. On ma ten 384 poziom, więc raczej ten smok go będzie zabijać na każdej walce, no ale już trudno. Tego hopa możemy sobie ściągnąć, jak miałbym być 4, zamiast niego doładujemy Poseidona, który... Poseidon chyba też był dosyć ładnie podlepszony, tak, 600 któryś poziom. Tego ziomeczka od naprawy sobie zostawimy, może się przydać. Tutaj tego Defendera sobie ściągniemy i zamiast Defendera zamontujemy sobie tam... <laughs> Tak patrzę i nie za bardzo mam kogo zamiast niego tak szczerze zamontować, bo nie mam nikogo podlepszonego. O, tutaj jest Assassin, tak? On zwiększa nam critical szansę. Więc on jest ciekawy, szczerze mówiąc. Załóżmy go sobie, on nie ma żadnych przedmiotów. Tego naprawiacza mieliśmy sobie zostawić. Ten będzie przydatny. Tutaj z tyłu 30, 10% więcej życia, to się nam totalnie nie opłaca. To nam daje więcej damage'a od archersów. Aha, dobra, to mieliśmy przez cały czas, okej, to delikatny fail z mojej strony. Co chciałbym sobie za to wymienić? Okej, 20% więcej obrażeń od heroesów. To jest fajne. Czy chcemy mieć mniejszy cooldown? Ten mniejszy cooldown może zostać, nie będziemy sobie tego zmieniać. Więc zostawiamy sobie na razie chyba taki deck, jaki mamy. Zobaczymy, jak wygląda teraz walka z tym smokiem, tak z ciekawości. Na pewno bije nam troszeczkę więcej. Żeby nie powiedzieć, nie no, bardzo więcej nam nie bije. Raczej sobie z nim na spokojnie poradzimy. Tutaj, jak widzicie, jest problem z tym, że on nam szybko ściągnął tego bohatera naszego, więc on już nie bije go nic. Chyba go ściągnął, bo go tam nie widzę. Okej, my się jeszcze możemy naprawić, bo mamy tego naprawiacza, go nie wyrzuciłem. Więc no zapas będzie jakby co życia delikatny, bo delikatny. Tutaj sobie użyjemy to. Bez naprawy mogłoby nam nie wyjść. Nie no, nawet by wyszło nam bez naprawiania się. Czyli tego naprawiacza, szczerze mówiąc, też możemy wyrzucić i zamiast niego zamontować na przykład kogoś, kto nam czas przyspieszy. Okej, attack speed i mana cost. Szczerze to się nam do niczego nie przyda. I bez sensu to jest całkowicie. Teraz tak, zmieniłem sobie tutaj całkowicie ten deck, trochę jak dzban, ponieważ z tym deckiem raczej nie pokonam żadnego zamku. <laughs> Możemy sobie to w sumie sprawdzić. I tak naprawdę liczyłem na to, że poza odcinkiem to wszystko tutaj przejmę. A teraz będzie szło mi o wiele gorzej, patrzcie na to. Nie wiem, zróbmy sobie testa. Zazwyczaj musiałem to na spowolnionym tempie przechodzić, więc teraz też spróbuję na spowolnionym tempie. Czy uda nam się jednak to przejść? Kurde, wydaje mi się, że będziemy mieli za mało zdrowia. Z innej strony ci ich rycerze nie będą nas bili, dzięki temu, że mamy o wiele większe obrażenia. Okej, zbijają nam troszeczkę tam więcej HP. Nie no, idziemy w sumie w łeb w łeb. Ten nasz pasek jest mniejszy, dlatego wydaje się, że więcej tracimy.
Ale tak naprawdę jesteśmy mniej więcej w połowie. Łucznik nas leczy o stówę, chyba 100 obrażeń, coś takiego. Przydatny jest ten łucznik. Będziemy chcieli sobie go w przyszłości podlepszyć. A, to wiecie, przyszłość przyszłością. Okej, dobra, teraz na pewno nam zadali o wiele więcej obrażeń niż my im. Ale chillera, zaraz się naprawimy, więc troszeczkę nadgonimy tutaj wszystko. Okej, jest git. Chyba już nam nie zadadzą tyle obrażeń, ile by mogli, żeby nas pokonać. Ile by musieli, żeby nas pokonać. O tak lepiej chyba to brzmi. Dobra, 11 milionów, nam 50 tysięcy życia. No jeżeli będziemy dostawali w pierdzie, no to po prostu podlepszę sobie zamek poza odcinkiem delikatnie. Ale nie, no dobra, widzę, że i tak dajemy radę. Pomimo tego, że mamy deck bardziej pod obrażenia, więc miło, miło. Będziemy jeszcze więcej bili, jeżeli to przejmiemy, bo tutaj atak speed łuczników nam się zwiększa. I teraz tak, jeżeli pójdziemy sobie na tą mapę, no to tutaj akurat będzie lipa, bo jakby siłą tej mapy tutaj jest to, że tutaj jest taka katapulta, która nas atakuje, patrzcie na to. I oni nam zadają bardzo dużo obrażeń tymi swoimi atakami i my nie nadążymy się naprawiać. Mógłbym spróbować ich, wiecie, szybciej zniszczyć, ale ta katapulta jakby omija wszystkie nasze jednostki i po prostu ładuje nam w zamek. Więc może być z tym dosyć ciężko i słabo. Więc no, nie mamy póki co tutaj podjazdu na tej mapie, więc nic nie sprogresujemy, niestety. Jeżeli chodzi o tą mapę, ok, tutaj możemy jumpować wave'y. Jestem ciekaw w ogóle, o ile jest silniejszy, jeżeli jumpujemy, bo tutaj nigdzie nie jest napisane, a na pewno jest trudniej. Nie wiem, ale patrzcie w ogóle na to, jak to powinno pójść łatwo. Nie robiłem tego od dawien dawna, a pamiętam, że kiedyś jak próbowaliśmy to zrobić, no to tutaj nie było totalnie żadnego problemu, żeby to przejść. I co pokonanie chyba dostajemy 10 tysięcy na minutę więcej pieniędzy, czyli na godzinę wychodzi jakieś 600 tysięcy. Tak, dobrze liczę? 10 razy 60 to jest 600. Czyli za każde pokonanie godzinnie dostajemy 600 tysięcy więcej. Czyli teraz już dostajemy milion więcej, 1 200 000. Tak właściwie przy tym, że my mamy uzbierać paręnaście miliardów, czekajcie, 76 800 i zaraz zobaczymy, ile będzie, jeżeli to pokonamy. 76 800, muszę to zapamiętać, ale chciałem powiedzieć, że no w porównaniu do tego, ile my uzbieramy pieniędzy poza odcinkiem, ile dostajemy za wave'y, to tak naprawdę te 600 tysięcy to nie jest nic. I już zapomniałem, ale 70 coś. Nawet nie dostaję chyba tych 10 tysięcy, o których przed chwilą powiedziałem. Wydaje mi się, że z 5 dostałem niecałe. <laughs> Ale bieda, no nic, no życie, życie. Nic nie poradzimy. Możemy to pewnie pokonać z 20 razy nawet, ale póki idzie szybko, no to sobie teraz na odcinku pokonamy, bo no nie ma tutaj żadnego problemu z tym, żeby jak najszybciej to pokonać. 87 tysięcy już mamy. I tak jak już mówiłem, po 5 koła chyba dostajemy.
Okej. W ogóle fajny jest Heroes, który respi nam trolli czy coś takiego. Bo wydaje mi się, że tych trolli oni jakby nie znikają, trzeba ich zabić, więc nabicie tego zamku mogłoby to być bardzo dobre. Tak jak obserwowałem od boku. Dobra. 93 tysiące to łatwo będzie zapamiętać. Poza odcinkiem spróbuję dobić ten zamek na maksa, zobaczymy, dokąd uda się dojść. Z 5 rund, nie no, z 10 może uda się pokonać, może więcej, zresztą czas pokaże. To chyba jest o 1000 fale lepsze, co pokonanie. Czekajcie, zaraz sobie sprawdzimy, czy jest napisane. Ok, było 92 tysiące, tak? Czyli 6400 dostaliśmy. 18-tysięczny poziom. Do 25-tysięcznego poziomu na spokojnie byśmy doszli. Czekajcie, mogę to zrobić? Mogę to zrobić, okej. Kurde, właśnie skipnęliśmy sobie 5 rund. Jak to przegram teraz, to będzie delikatna siara. Wyładowałem na to mega dużo scrollsów. Tak szczerze, myślałem, że nie mam aż tylu i że to się nie zacznie. Ale jak się zaczęło, no to już trudno. Musimy sobie poradzić. I było 97 400, co nie? Zobaczmy, ile teraz będzie. Prawdopodobnie o wiele więcej. 97 400. Czyli zwiększyło się o jakieś 30 tysięcy? Coś takiego? 31 tysięcy nawet. Czyli to daje nam o 2 miliony więcej co rundę. Okej, wolałbym zachować sobie te 50 scrollsów, jakbym miał być szczery. Zostało nam jeszcze 30, ale nic. Nie wiem, czy ten łuk będziemy chcieli sobie podlepszać, ten legendarny. A w ogóle wypadł nam ten przedmiot S. Tylko że nie pamiętam, który to był. A to mógł być ten. I jeżeli nazbieram sobie poza odcinkiem dużo tych przedmiotów S, no to sobie je powymieniamy na następnym, na te legendarne. Tak mi się wydaje, że postaram się jak najwięcej nafarmić, więc teraz cel nie jest wbicie ilości pieniędzy, tylko nafarmienie jak największej ilości tych kamieni, żebyśmy mogli sobie zrobić z 10, myślę, tych przedmiotów L, chociaż <laughs> szczerze mówiąc to 10 może być sporo, bo potrzebujemy 15 tych przedmiotów S, to by wychodziło, że ze 150 musimy wydropić, a szansa na to jest 6,3%, czyli z 1300, 1500 smoków musielibyśmy zabić. Trochę sporo. No nie wiem, dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten odcinek taki krótszy, 16 minut, ale tak wiecie, w tej grze już ją kończymy w zasadzie. Zostały nam tutaj dwa bossy do pokonania. Tutaj jeden dungeon, który jest na poziomie tego bossa. Tutaj kolejny dungeon, który też jest na poziomie tego bossa, więc doda w miarę podobnych poziomach. No i zobaczymy, co to będzie, jeżeli uda nam się pokonać tego smoka. Jaka będzie przepaść pomiędzy tym a tym. Na pewno będziemy mogli sobie tutaj te L i S itemy nafarmić, więc fajnie, fajnie, ale zobaczymy, co będzie. Póki co żegnamy się i widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli macie jakieś pomysły, co mógłbym pokazać w następnych odcinkach, albo na jakieś inne odcinki oprócz takiego, wiecie, pchania tej gry do przodu, to możecie napisać w odcinku, znaczy w odcinku, w komentarzu, <laughs> co ja gadam. Sorry, jest 2:30, ja zawsze nagrywam tą serię w nocy. I dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się w następnym odcinku.